Przygoda w Norwegii. Kariera z gry Football Manager 2013. Część trzecia. Trudno w takich chwilach znaleźć motywację do pracy. Powinienem zająć się analizowaniem popełnionych błędów i planowaniem ruchów transferowych, ale wizja prawdopodobnego zwolnienia odbierała mi chęć do działania. Spędziłem wieczór w pubie, a potem udałem się do mieszkania, by usiąść na kanapie i bezmyślnie patrzeć w telewizor. Nie byłem z siebie dumny, ale też jakoś trudno było mi obwiniać się o kiepskie wyniki drużyny. Zrobiłem sporo, by zrealizować ambicje prezesa i uporządkować sytuację w Lillehammer. Cierpliwość jednak charakteryzuje niewielu właścicieli klubów piłkarskich i prawdopodobnie nie jest też atutem mojego przełożonego. Gdy więc następnego ranka usłyszałem jego wypowiedziane sucho i krótko zaproszenie do biura, nawet nie byłem specjalnie zaskoczony. Nie mieszkałem daleko od klubowych budynków, więc często do pracy chodziłem spacerem. Wcześniej głównie dla zdrowia, teraz bardziej z myślą, by ukoić trochę nerwy i przygotować się na trudną rozmowę z przełożonym. To on ma lepsze karty w tym rozdaniu i może łatwo wskazać wszystkie potknięcia, niezrealizowane cele i błędy w kierowaniu zespołem. Trochę ich popełniłem, tu nie ma co ukrywać. Może przez tę kilkunastomiesięczną przerwę zawodową zardzewiałem i zgubiłem nieco dawny dryg. W Lillehammer FK trzeba było tymczasem działać od razu na wysokich obrotach i podejmować szybkie, a jednocześnie trafne decyzje. Niczym źle rozgrzany biegacz na finale 100-metrówki, szans na dobry wynik nie miałem. W biurze czekali już na mnie właściciel klubu, jego asystent, a także rzecznik kibiców. Wyglądało to więc nie tyle na pojedynek, a masakrę 3 na 1. Atmosfera w pomieszczeniu była gęsta, dało się już od progu wyczuć nerwowość. Dla nikogo z obecnych nie było to łatwe spotkanie. Nadeszła pora na podsumowanie minionego sezonu, trenerze, zaczął prezes. Nie jesteśmy zadowoleni z postępów Lillehammer. Zespół nie zrealizował żadnego z postawionych przed nim celów. Nie grał na tyle dobrze, by przyciągnąć uwagę kibiców i reklamodawców. Do tego przekroczyłeś budżet finansowy na wynagrodzenia, inwestując nie do końca mądrze pieniądze, na przykład w przeciętnego Hiermana i kontuzjowanego przez kilka tygodni Skagevanga. Do tego te nagłe zmiany na stanowiskach fizjoterapeuty i skauta, które wywołały nieco niepotrzebnego zamieszania. Tak to wygląda z mojej perspektywy. A jakie jest twoje spojrzenie na całą sytuację?
Panowie, nie mogę zaprzeczyć, że rzeczywiście kilka pomysłów okazało się chybionych i w ciągu minionych miesięcy nie uniknąłem błędów. Nie jest jednak aż tak źle, jak można wnioskować, patrząc tylko na suche wyniki, tabelki i wykresy. Spójrzmy na sytuację Lillehammer FK przed rozpoczęciem rozgrywek i teraz. Kadra jest dużo mocniejsza i ma wreszcie kilka talentów, które być może w przyszłości przyniosą do budżetu zastrzyk gotówki. Nie oszukujmy się też, to nie było zadanie łatwe, by w trzeciej lidze z półzawodowym zespołem ugrać górną połowę tabeli. Do tego potrzebny jest pewien profesjonalizm, a sądzę, że akurat w kierunku zawodowstwa poczyniliśmy w ostatnim czasie spore postępy. Jeśli miałbym więc się bronić przed zarzutami o niekompetencję i niegospodarność, to powiedziałbym, że przygotowałem klub do profesjonalizacji, bezpiecznie przeprowadzając go przez okres przejściowy. Moi rozmówcy wydawali się nie do końca zgadzać ze wszystkim, co powiedziałem, ale też odniosłem wrażenie, że w kilku aspektach spojrzeli na sprawę nieco inaczej. Moje szanse na uratowanie posady minimalnie wzrosły. Prezes Gullikson oznajmił na koniec, że jeszcze za wcześnie na podejmowanie decyzji w sprawie mojego nowego kontraktu, bo przed Lillehammer ważny okres i kilka zmian. Było to trochę niepokojące oświadczenie. Pierwsze skojarzenie to oczywiście zmiana trenera, ale być może chodzi o sprawy finansowe, coś związanego z infrastrukturą lub samym funkcjonowaniem klubu. Z budynku wyszedłem niewiele mądrzejszy niż przed wejściem półtorej godziny wcześniej. Nadal nie miałem pewności, że zostanę na stanowisku i nie wiedziałem, czy powinienem szukać wzmocnień, czy jednak może nowej pracy. Podobnie zresztą niepewnie czuć mógł się mój grający asystent Kajsaek, któremu zostawał miesiąc do końca umowy. Zostanie zwolniony? Dadzą mu kontrakt piłkarski, czy może już typowo trenerski? Sam się nad tym zastanawiałem, bo to w końcu ważny członek obecnej kadry Lillehammer. Atmosfera tajemniczości wokół klubu na początku roku nie ułatwiała nikomu życia. Mogłem tylko trzymać kciuki, że wszystko zacznie się klarować w miarę szybko. Kilka interesujących faktów wypłynęło jeszcze w tym samym tygodniu. Dziennikarz lokalnego radia dotarł w tylko dla siebie znany sposób do informacji na temat negocjacji w sprawie przejęcia klubu. Według plotek prezes chciał się Lillehammer FK pozbyć, a zainteresowanie nabyciem udziałów wyraził lokalny przedsiębiorca. To tłumaczyło brak chęci przełożonego na podejmowanie jakichkolwiek decyzji. Medialne doniesienia przyjąłem z mieszanymi uczuciami. Z jednej strony pojawiała się szansa na zastrzyk gotówki, wszak z reguły nowi właściciele przychodzą do klubów piłkarskich z pieniędzmi i dużymi ambicjami. Z drugiej jednak kwestie formalne mogły się konkretnie wydłużyć, a tym samym znacznie utrudnić mi pracę. O ile w ogóle nadal będę ją oczywiście miał.
Byłem trochę zawieszony w powietrzu, podobnie jak cały klub. Wszyscy czekali na kolejne informacje i pierwsze decyzje. Lokalne media szybko podchwyciły temat, który trafił na pierwsze strony gazet i stał się tematem rozmów w radiowym studiu. Tam też przeniosła się część dyskusji. Planujący inwestycje Stefan Thomas zadeklarował chęć szybkiego zakończenia rozmów i rozpoczęcia przygotowań do kolejnych rozgrywek. Wtórował mu obecny właściciel, który przypominał, że związane z negocjacjami embargo na działania transferowe nie służy Lillehammer FK. W mediach obaj więc prezentowali podobne stanowisko, ale już w kwestii kwoty przejęcia chyba nie byli tak zgodni, bo dialog wyraźnie się przeciągał. W końcu, na kilka dni przed końcem mojej obecnej umowy, biznesmenom udało się dopiąć kwestie formalne i złożyć podpisy pod umową. Stefan Thomas oficjalnie przejął rządy w klubie. Powiedzieć, że wejście miał mało spektakularne, to mało. Wielu kibiców liczyło na potrzebny zastrzyk gotówki, ale nowy prezes wcale nie zamierzał wykładać środków z własnej kieszeni. On postanowił pomóc Lillehammer FK uzyskać pożyczkę w banku na preferencyjnych warunkach w kwocie 160 tysięcy złotych. Miała ona na najbliższe kilkanaście miesięcy zapewnić potrzebną płynność finansową, a i pozwolić spokojnie działać trenerowi. No właśnie, trenerowi. Kibice i piłkarze wciąż z niecierpliwością czekali na informację, kto będzie prowadził zespół w tym sezonie. Nie ukrywam, że mnie też na ostatecznej odpowiedzi w sprawie umowy zależało. Niepewność mi już spowszedniała i temat zaczynał mnie męczyć. Nowy przełożony być może zdawał sobie z tego sprawę, bo już drugiego dnia w pracy wezwał mnie do biura. Dzień dobry, trenerze, powitał mnie z uśmiechem. Stefan wyglądał na góra 40 lat i na pierwszy rzut oka niczym szczególnym się nie wyróżniał. Ubrany w dobrze dopasowany garnitur, ale jednocześnie nie taki ostentacyjnie wskazujący na swoją kilkucyfrową wartość, wyglądał na typowego przedsiębiorcę, który poważnie podchodzi do swojej pracy. Dzień dobry, gratuluję przejęcia klubu. A dziękuję. Sporo pracy mnie czeka i nie będę ukrywał, że liczę na twoją pomoc. Jestem stąd i od lat kibicuję Lillehammer. Nie umknęły mi też zeszłoroczne występy drużyny. Dobrze nie było, to oczywiste, ale widzę potencjał w twoim projekcie. Ściągnąłeś kilku ciekawych zawodników, co już dawno nikomu się tutaj nie udało, a to dobry sygnał na początek. Na stole leży roczna umowa. Podejmujesz się wyzwania poprowadzenia drużyny w kolejnym sezonie? Oczywiście.
Nowy szef miał dużo bardziej ludzkie podejście, co dało się zauważyć już po konstrukcji przedstawionej mi umowy. Oczekiwania znowu były wysokie, bo liczył na miejsce w górnej połowie tabeli i lepszy niż przed rokiem występ w krajowym pucharze, ale jednocześnie oferował też coś ze swojej strony. Na poczet realizacji celów przeznaczył 20 tysięcy euro na transfery i ponad 10 tysięcy na budżet płacowy. Zapytałem, czy jest możliwość swobodnego przenoszenia tych środków i otrzymałem na to zgodę. Ty najlepiej wiesz, jak dobrze spożytkować te pieniądze, odrzekł Stefan. A więc jednak zostaję w Lillehammer. Ojciec powinien być zadowolony. Muszę wieczorem do niego zadzwonić i podzielić się dobrymi nowinami. Zapowiadał się bardzo odmienny od pierwszego, drugi rok mojej pracy w Norwegii. Tym razem będę miał normalniejsze warunki i większe możliwości. Będą też nowe przeszkody do pokonania i problemy do rozwiązania. Jednym z pierwszych będzie znalezienie nowego asystenta i lidera środka pola, który zastąpi Einara Kajsaega. Mój dotychczasowy współpracownik postanowił nie czekać na zmiany w klubie i rozwiązał swój kontrakt kilka dni przed ostatecznym przejęciem władzy przez nowego właściciela. Jak się okazało, miał nową ofertę pracy. Beniaminek z Jevnaker szukał trenera i był gotów oddania swoich losów w ręce Einara. Wkrótce więc zmierzymy się na boisku. Tego jego specyficznego podejścia do pracy może mi brakować. Popołudnie spędziłem na boisku treningowym, przyglądając się treningowi i gierce nowych młodzików. Towarzyszył mi klubowy scout, Velie Rustbakken, cenne źródło ciekawych spostrzeżeń. Miałem do niego spore zaufanie w kwestii oceny piłkarzy, wszak zajmuję się tym konkretnie od dobrych paru lat. Najlepszy w swoim fachu może nie jest, ale na tym szczeblu rozgrywek o dysponującego pełniejszym spojrzeniem i taką wiedzą fachowca trudno. Te chłopaki wyglądają lepiej niż niektórzy gracze pierwszego składu, a to dopiero nastolatki, stwierdził. Nie jestem tym specjalnie zaskoczony. To trzecia liga, tutaj szesnastolatek może wejść i namieszać. Może tym razem zrobi to jeden z naszych młodych talentów. Fajnie było w to wierzyć, ale musiałem jednak podziałać, by nie tylko na taki łut szczęścia liczyć. Potrzeba było znowu wyruszyć na łowy i wzmocnić kadrę. Miałem przeczucie, że to mój ostatni spokojny wieczór w najbliższym czasie. Wróciłem do domu i zadzwoniłem do ojca, by podzielić się z nim dobrymi wieściami. Słyszałem w głosie, że jest szczęśliwy, w końcu spokojny. Dopiero teraz dotarło do mnie, że prowadząc takie, a nie inne życie, dałem mu wcześniej sporo powodów do zmartwień i stresów. Poczułem się jak cholerny egoista. Dobra lekcja na przyszłość. Rzadko kiedy w życiu jesteśmy tak naprawdę sami i możemy przejmować się tylko sobą. Kto by pomyślał, że dojść do tego pomoże mi praca gdzieś na dalekiej północy starego kontynentu.
Zima w Norwegii serwuje wszystko to, czego można się spodziewać po tej najchłodniejszej z pór roku. Jest sporo śniegu, wiatr bywa lodowaty, a odbijające się od białego puchu promienie słoneczne potrafią oślepiać i utrudniać spacery czy treningi. Jest jednak w tym wszystkim trochę uroku, bo to zima nieco bajkowa, jasna i czysta. W takich warunkach da się przyjemnie pracować, choć mimo wszystko współczuję wszystkim zmuszonym przez obowiązki do długotrwałego przebywania na świeżym powietrzu. Sam mogłem cieszyć się z podziwiania aury przez okno biura z kubkiem gorącej herbaty w ręku. W tym momencie moja trenerska robota sprowadzała się do przeprowadzania rozmów kwalifikacyjnych z potencjalnymi nowymi asystentami, a także wstępnego poszukiwania nowych nabytków. To pierwsze poszło gładko, bo już trzeci Jonas Hermasen okazał się kompetentnym, doświadczonym i mającym niezbyt wygórowane wymagania fachowcem. Ze wzmocnieniami zespołu miałem dużo więcej roboty. To był pierwszy rok, w którym byłem w klubie jeszcze przed otwarciem okna transferowego. Dzięki informacjom od skauta mogłem się odpowiednio przygotować na zaciętą walkę o każdy talent i bezrobotną gwiazdę. A jak miałem się na dniach przekonać, zimowe okienko to w Norwegii prawdziwa wojna, w której dziesiątki klubów z zaplecza pierwszej ligi toczą zacięte boje o zwolnionych przez krajowych gigantów juniorów i mniej przydatnych graczy pierwszego składu bądź rezerw. Tylko najskuteczniejsi negocjatorzy i ludzie posiadający odpowiednie kontakty mają tutaj szansę. Ja do tych drugich nie należałem, więc musiałem kombinować nieco inaczej. Niestety kiepska forma Lillehammer w poprzednim sezonie i słaba reputacja mocno ograniczały moje możliwości. Dla młodych, byłych już graczy Rosenborga, Molde czy Vålerengi nie był to wymarzony kierunek i żaden nawet nie chciał zaczynać rozmowy o zaproszeniu do klubu na testy. Chciało się zakrzyknąć, że w głowach się gówniarzom poprzewracało, ale tak naprawdę dało się tych młodzików zrozumieć. Trzecia liga to był dla nich zbyt duży krok w tył. Pozostało mi więc ograniczyć nieco swoje ambicje i poszukać graczy nieco mniej utalentowanych, a przede wszystkim zainteresowanych występami na Stampesletcie. Kadra miała kilka istotnych dziur, które trzeba było łatać w pierwszej kolejności. Interwencji wymagały zwłaszcza boki obrony, na których Odzemir i Hierman zupełnie sobie w minionym roku nie radzili. Na testy zaprosiłem doświadczonych, ogranych już bocznych defensorów, którzy raczej stracili już nadzieję na międzynarodowe kariery, ale nadal chcieli kopać piłkę i w ten sposób zarabiać na życie. Trudno było zachwycać się umiejętnościami 26-letniego Erika Bjerke, czy o 3 lata starszego od niego Andresa Tronbola, ale obaj byli dla Lillehammer wzmocnieniami. Szybcy, silni, do tego znający się na kryciu i ustawianiu oraz potrafiący odbierać futbolówkę bez faulu. Podstawy mieli opanowane w wystarczającym stopniu, by choć trochę odciążyć Christiana Sparę i pozwolić mu skupić się na własnej robocie. Jako wsparcie na środek obrony ściągnąłem mu 21-letniego Evana Parkstada Johansena i był to zdecydowanie mój największy sukces okienka.
Chłopak ma ogromny potencjał i już teraz sporo umie, a jedyne, co utrudnia mu podbijanie norweskich boisk, to charakter. Jest nieśmiały, zahukany, małomówny. Taki gracz raczej nie zostaje nigdy liderem obrony wielkiego klubu czy drużyny narodowej. Mogłem tylko liczyć, że pod skrzydłami Sparre rozwinie się i nabierze potrzebnych cech. Z korzyścią zarówno dla siebie, jak i dla prowadzonej przeze mnie jedenastki. Ostatnim z graczy, których udało mi się wyłowić na rynku przed konkurentami, był 22-letni Daniel HR. Szybki i zdeterminowany młody skrzydłowy, który uwielbiał dryblingi i marzył o zostaniu Messim ze Skandynawii. Szans na to zbyt wielkich nie miał, ale widziałem w nim potencjał, by sprawić kilka niespodzianek na trzecioligowych boiskach. W tym świecie wielu drwali i grających najprostszą piłkę kopaczy, taki magik może okazać się strzałem w dziesiątkę. Lub niewypałem, jeśli przeciwnicy szybko wybiją mu z głowy pomysły na popisywanie się kiwkami. Po pierwszym tygodniu od otwarcia rynku transferowego miałem więc niemal całkowicie nową linię obrony i nową twarz na skrzydle. Pozostawał problem dziury w środku pola, którą zostawił po swoim odejściu Einar Kajsaek. Koniec części trzeciej. Dziękuję za wysłuchanie kolejnego epizodu audiobooka na bazie kariery w grze Football Manager. Tradycyjnie zachęcam do subskrybowania kanału, jeśli nie chcesz przegapić nowych odcinków Przygody w Norwegii, a także nadchodzących audiobooków z innych gier. Tekstowe wersje opowiadań znajdziesz na blogu gralingrad.pl, a bieżące informacje o moich projektach i ogrywanych grach na kanałach social media, na Facebooku, Twitterze i Instagramie. Linki znajdziesz w opisie. Z tego miejsca dziękuję też patronom, którzy wspierają Gralingrad w rozwoju, Czarnemu Wilkowi oraz JKB. Zajrzyjcie do nich, jeśli lubicie czytać o grach lub śledzić FM-owe kariery. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.